There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again.
Jestem Biały, jest ze mną.
Gofer, siemanko.
No i będziemy grać w Terrarię. Nie wiem, jak to będzie ogólnie wyglądać. Mam nadzieję, że jakoś ogarnięcie.
No ja też mam taką nadzieję.
I oddaję głos do studia Gofera.
Aha. To tak, co możemy zrobić w pierwszym odcinku? No najpierw musimy zebrać trochę drewna jednak. To może się przydać.
No tak. No, można tak powiedzieć. Właściwie to jest to samo co Minecraft.
Tak. Tylko że 2D, można powiedzieć.
Ostatnio Minecrafta 2D poszukałem.
Tak?
No.
Jak to wyglądało?
Nagram coś z tego, może nawet jeszcze dzisiaj to ci to zobaczysz.
Okej.
Tak dziwnie by mi się to tłumaczyło. Jej. Podczas nagrywania te slow motion lekkie.
No w sumie to ja też mam takie lekkie. Teraz dopiero.
Nie ma jak nagrywać Terrarię i mieć 37 FPS-ów. Tak się zastanawiałem, jak Terraria to jest takie dziwne coś takie. To jaki by trzeba serwer potrzeba, żeby założyć to.
No. Ja nie wiem.
Pewnie coś słabe.
No tak.
Jeszcze jakieś poradniki zrobię na pewno, bo mi się będzie nudzić. Takie jak nagrywać na przykład frapsem, dźwięk zrobić taki ogarnięty bardziej. Ty też jakieś poradniki zamierzasz zrobić na swoim kanale, czy nie? Czy tylko let's playe?
To znaczy, na razie to nic o tym nie myślałem. Ale jak tak mówisz, to może coś zrobię.
Właśnie wziąłem się za robienie takich poradników, jak na przykład zainstalować, nie wiem, Ray Minimap, inne takie tam.
Aha. No to ja takie coś to ja mam na kanale.
Jeszcze,
Jak zainstalować X-Raya, mody ogólnie do Minecrafta jak zainstalować, nie?
no to się ludziom przydaje, ogólnie jest w miarę ogarnięte czasem.
Czasem.
No. Ogarnięcie na moich filmikach na kanale wynosi, nie wiem, 1%.
To i tak dużo.
No.
No moi to tam zero.
<laughs> Tak, kiedyś patrzyłem na swoje, nie wiem, jak to się nazywa już. Na YouTube jest jakaś tam opcja, co tam pokazuje, ile mniej więcej ludzi oglądają cię, czy te twoje filmiki.
Ono.
Tam średnia czasu na niektórych była tam 3 minutki, 2 minutki. <laughs> Jak to zobaczyłem, to się złamałem normalnie.
No ale głównie ludzie oglądają początki, dają łapkę w dół albo w górę i wychodzą.
No, najczęściej. Ostatnio normalnie do rekordowej ilości łapek dobiłem, aż 8.
Brawo ty. Zamierzasz zrobić jakiś specjal?
Wiesz co, jakbym miał jakiś pomysł, to bym pewnie zrobił.
Gift kody.
Nie, to jest oszukane wszystko i nie zamierzam takiego czegoś robić.
No w sumie to tak.
Zresztą samemu sobie nawet nie chcę kupić, bo szkoda mi kasy, po drugie to... Co będę z tego miał? Skina? No na Mineshafterze też mogę sobie zrobić skina.
No właśnie.
Jedyny plus to mogę wejść na, nie wiem, większość serwerów premium, to znaczy na serwery premium, chociaż na Mineshafterze też na niektóre idzie wejść.
No, dokładnie. To chyba drewno już mamy dosyć, nie?
No ja mam 208, to
No to starczy.
tutaj idziemy do tej jaskini, którą zrobiliśmy przed nagraniem.
Teraz... No, możemy iść, chodźmy.
A tutaj też się jakieś craftingi robi albo coś.
No tak, tak. Jest bardzo podobny do Minecrafta w sumie. A co było pierwsze, Terraria czy Minecraft?
Wiesz co, nie wiem, ale chyba Terraria.
No, mi też tak się w sumie wydaje.
A masz. Tutaj postawiłem tą pochodnię, ale już jej nie ma. Wiesz może, co się z nią stało?
Nie wiem, być może, bo ja ten... Wyłączyliśmy serwo, nie? Być może nie zapisałem tego momentu, czy coś tam.
No spoko, tylko zapisuję jak coś po tych odcinkach.
No, no. <laughs> No wiesz, to były takie próby, to chyba nie trzeba było zapisywać, nie?
A. Teraz tu wejść.
Proszę.
Dziękuję.
Też trochę kamienia się przyda.
No, nawet. A tutaj jak się robi pochodnie ogólnie?
Pochodnie, czekaj, czekaj. To klikasz Escape i tam masz po lewej stronie na dole, co możesz zrobić.
No tak, to w Minecrafcie 2D było na przykład coś podobnego.
O.
O kurde.
Ja zrobię ten crafting czy coś, taki stół. Nie, to chyba to jest crafting?
O, fuck. A,
Czekaj. O, no, to jest crafting. Jak podejdziesz...
Co potrzeba do zrobienia tych pochodni w ogóle?
Czekaj, już ci mówię. Sam nie wiem. To coś chyba, co wypada z tych zielonych, jak one miały.
Slajmy.
O właśnie, i drewna.
Bo jakoś 24 mi się udało zrobić, to spoko. Nie wiem jakim cudem, ale...
A jak podejdziesz do tego stołu i klikniesz escape, to będziesz miał więcej możliwości do zrobienia takie drzwi, nie?
Właśnie coś w tym stylu było w tym Minecrafcie 2D.
No możliwe, też sobie tam muszę...
Mogę ci przesłać, bo tam waży tyle co.
No spoko, spoko.
Jak coś pochodni mam dużo. To w pierwszym odcinku zrobimy sobie jaskinię.
Tak.
Będziemy mieli własne zwierzątko.
<laughs>
Ups.
I własnego murzyna, chodź murzynie.
Ej, nie nazywaj mnie tak.
A i mamy gościa.
To trzeba go ugościć.
Czekaj, fundnemu krzesło.
Tu da się krzesło robić.
No.
O.
Full wypas, mówię ci.
No.
Siadaj. Kawy, herbaty.
<laughs> Wódki. Wiesz, on tam w czymś mocniejszym pewnie gustuje to.
<laughs> Ocet.
<laughs> 10% w końcu mocne.
No właśnie. Chyba chcę wyjść.
Może mu chce się lać albo coś.
No, a my łazienki jeszcze nie mamy.
O.
A tam może iść pan.
Podoba mi się ten motyw, że po prostu jak się idzie, to pochodnie świecą. Jak się wytrzyma.
No. No to jest fajne właśnie. Czekaj,
A skrzynkę jakoś da się zrobić?
skrzynkę.
No.
Da się, ale ja nie znam receptury, bym musiał pomiędzy odcinkami sobie tam trochę tych receptur, nie wiem, czy wydrukować na kartkę, czy coś takiego. Co potrzeba do czegoś tam zrobienia, nie?
A to, co zostaje, to jest taki crafting, czy nie? Bo ja tego nie ogarniam.
No, to jest crafting taki jakby.
Aha, tutaj w dół mogę zjechać, no tak. Co ja?
Sobie szczelę miecz. Ten miecz jest lepszy.
To nie. Nic takiego ciekawego tu nie ma. O, jaki chaos.
Łuk. Co to jest?
Tak ciężko schody, góra.
Oj.
Mogę za chwilę.
No.
Hammer, armor.
Tylko i tak też pół godziny czy tam ileś.
Dobra.
Okej. Nie wiem, co to jest, ale dobra. Czwóreczkę. No, przynajmniej u mnie z powrotem.
U mnie też już.
Okej. Więc chcieliśmy się pożegnać po prostu, gdyż ja u siebie wstawię ten odcinek jeszcze dzisiaj.
No ja postaram się też.
I po prostu to będzie taka zapowiedź, bardziej zapowiedź niż odcinek już.
No, bo taka krótka wyszła.
No i nic nie zrobiliśmy oprócz tego tutaj, co tam macham kursorem.
No, no.
Więc z mojej strony to chyba już tyle, co mogę powiedzieć. A ty?
Subskrybujcie.
<laughs> Spoko. No właśnie, przydałoby się kilka subskrypcji. Teraz na pewno. Więc ja już się żegnam.
Ja również.
No to na razie, cześć, pa pa.
Pa, pa.